Cześć wszystkim, Miłosław Białowicz, Semin Polska. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować dwie białe farby od Semina. Pierwsza z nich tutaj po mojej prawej stronie Semat Lavable z taką pomarańczową szatą graficzną. Z tej strony z kolei mam farbę, którą spokojnie, łatwo odróżnicie od Lavable. Czarna etykieta z takimi złotymi wstawkami, Semat Premium Touch. To, co różni te farby od siebie i co wyróżnia tutaj na tle innych produktów dostępnych na rynku. Przede wszystkim obie farby są antyrefleksyjne, są głęboko matowe, czyli tutaj nie będą praktycznie odbijały jakichś niedoskonałości, nie będą odbijały promieni świetlnych, to są farby głęboko matowe. Tutaj te farby zostały zbadane. Dla Lavable przyjmujemy 3 jednostki GU, czyli GU to jest Gloss Unit. W przełożeniu tak bardziej czytelny, zrozumiały język to są 3% odbicia światła. Tutaj z kolei Premium Touch ma 2 jednostki GU, czyli 2% odbicia światła, gdzie przyjmujemy takie ogólne założenie jest, że farby głęboko matowe są do 5 jednostek GU. Farby tutaj nasze też wyznaczają się bardzo dużą zawartością cząsteczek substancji suchej, substancji stałej. Pomijając już potężną zawartość bieli tytanowej, co daje nam w połączeniu tutaj doskonałe krycie na powierzchni tych farb. Tutaj mamy 57% zawartości tej substancji suchej, w Premium Touch mamy 55%. Czyli tutaj wyobraźmy sobie to tak, że po aplikacji tej farby na ścianę to nadal ponad połowa tej farby zostaje nam na powierzchni. To, co tutaj jeszcze wyróżnia, rozróżnia między sobą te farby. Farby też zostały zbadane i według normy PN-EN 13300 tutaj Lavable został sklasyfikowany jako druga farba, jako druga klasa szorowania na mokro. Premium Touch jako ta lepsza farba od Semin została sklasyfikowana jako jedyneczka według normy. Czyli ta farba ma większą odporność na szorowanie na mokro. Tutaj, żeby znowu uzmysłowić, o czym mówię, żeby było to bardziej czytelne, są różne metody badań powłok. Można badać farbę na przykład na ubytek, wolno opadający materiał ścierny. Można też badać plamoodporność. Jednak tutaj mamy farby głęboko matowe i plamoodporność tutaj zbytnio nie ma sensu, aby ją badać, bo takie produkty głęboko matowe też bardziej zalecamy, polecamy stosowanie ich w takich pomieszczeniach otwartych, przestrzennych, sufity, ściany w salonach, w pokojach. Tam zdecydowanie będzie dobrym pomysłem zastosowanie takich farb głęboko matowych.
Tutaj wracając do tematu tej szorowalności na mokro, to jest odporność taka na zmywanie tej farby z powierzchni, czyli w testach laboratoryjnych próbki farb zostały poddane odpowiednio tutaj długiemu wysychaniu, aby ta próbka jednej i drugiej farby się utwardziła na tej powierzchni. Później, ja tak zawsze opowiadam o tym z delikatnym żarcikiem, że do tego jest używana specjalna maszyna, specjalna gąbeczka, specjalny płyn i tutaj ta próbka poddawana jest iluś set cyklom szorowania właśnie na mokro. I później bada się właśnie laboratoryjnie wciąż ubytek. Więc tutaj mamy drugą klasę odporności szorowania na mokro oraz pierwszą klasę szorowania na mokro. Wracając jeszcze tutaj do siły krycia, to jest bardzo fajna rzecz. Tu mam akurat samą suchą, bez niczego, bez żadnego gruntu głęboko penetrującego i bez żadnej gładzi płytę. Zastosowany został tutaj Primplak Primer, o którym powiem gdzieś później w innym odcinku. To jest nasza farba gruntująca pod właśnie farby nawierzchowne. I tutaj została położona jedna warstwa farby Semat Premium Touch, czyli tej farbki. To nie robi wrażenia? To tutaj warto pokazać kolejny element. To już była aplikacja farb na kilka sposobów. Czarna farba, głęboko matowa. Na dole tutaj mam zastosowany ponownie ten nasz produkt gruntujący. <clears throat> Następnie z tej strony została nałożona jedna warstwa, ta środkowa próbka to jest Semat Lavable oraz tutaj do góry mam Semat Premium Touch. Z lewej strony ten wąski pasek to jest aplikacja każdej z tych dwóch farb na farbę gruntującą. Natomiast tutaj ta część, na środku mam Semat Lavable w pierwszej i drugiej warstwie nałożony bezpośrednio, bez żadnego innego gruntu na czarną farbę. Tutaj do góry w tym polu mam pierwszą warstwę Premium Touch i drugą warstwę Premium Touch. Myślę, że nawet taka mała próbka zrobi na każdym wrażenie. Farby mają potężną właśnie właściwość krycia, nawet takich ciemnych barw. Dzięki zastosowaniu najlepszych wypełniaczy, najlepszych jakościowo wypełniaczy, dużo bieli tytanowej. Do tego dochodzi też tutaj przy Lavable bardzo fajna właściwość reologii, prawidłowego takiego rozpływu na powierzchni, układanie się tej farby pod wałkiem czy przez aplikację agregatem, a dodatkowa właściwość tutaj przy aplikacji wałkiem też będzie taka, że dzięki tej znowu właśnie wspomnianej reologii ta farba będzie bardzo mało nam kapała. Więc jakby to uzmysłowić, farba będzie się bardziej kleiła do powierzchni nakładanej i do samego wałka, czyli w procesie, gdy wałek będzie nam tutaj toczył się przez tą powierzchnię, nie będziemy cali zachlapani. Genialna właściwość, która ułatwi nam dodatkowo pracę. Po więcej pytań Zapraszam do bezpośredniego kontaktu, czy to ze mną, czy z kolegami z zespołu handlowego. Znajdziecie nas na naszej stronie internetowej, znajdziecie nas na kanale YouTube oraz na fanpage'u Semin Polska. W razie pytań zapraszam. Polecamy się. Trzymajcie się.
I pamiętajcie, Semin dziecinnie proste.